Cześć, Papa's Freezeria To Go dwa, sto trzydziesty drugi odcinek. Freezeria To Go. Trzeci odcinek dzisiejszego dnia i ostatni. Następne trzy odcinki jutro. Ok, Papa Louie, dla ciebie już robimy spontanicznego, bo wiemy, co zamawiasz. Czyli zawsze pierwsze zamówienie będzie na niebieskim. Co oznacza, że nie będzie dnia bez elki, nie będzie dnia bez niebieskiego, nie będzie dnia bez tych składników, co Papa Louie zamawia. On, za, on jest codziennie. On jest codziennie, tak jak w Hot Dogerii. Tyle, że w Hot Dogerii dużo szybciej się udało zdobyć te wszystkie złota. A tutaj to te złota będzie zdobywać <laughs> tyle czasu, że... Tyle czasu, że wow. No długo, długo to będzie trwało. Prudence, masz srebro, truskawka i fioletowy. Dawno nie miałem tego fioletowego e, purple burple, tak to się nazywa? Mm, czy coś takiego. Tego fioletowego syropu dawno tutaj nie używałem i w końcu mogę do niego wrócić. Na jedno zamówienie, ale mogę. Okej, widzę, że już pierwsza jest z dzisiejszego dnia. Biała czekolada. Posypeczka. Wiśnia i ciasteczka. Perfekt. Iwaj. Truskawka i banan. S K. Na następny dzień już wyskoczy mi osiągnięcie za niebieską śmietanę, chyba że dzisiaj ktoś jeszcze ją zamówi. A dzisiaj nie, dzisiaj closer nie zamówi tej śmietany, no to jedynie może który, któryś z klientów ją zamówić. Niebieską śmietanę, który closer zamawia, to niebieską zamawia Sandra chyba z closerów. Prudence Perfect. Już zapowiedziałem i wyskoczył. trzysta punktów za to. Julep też brązowy, czyli też, też medalik, nie? Też medalik u ciebie wskoczy.
Nie S K, tylko M K. Przypadkowo kliknąłem S K. Ciast-, ciasteczka i pistacje. Maggie. Borówki i banan. E, wafelek, bananki oraz wiśnia. <clears throat> Perfekta nie ma. Ro-, robi. Bananek i czekolada. Znaczy jabłko i czekolada. Mięta i ciasteczka. Perfekt. Pewnie i tak sto procent za cały dzień wyjdzie, nawet jak jednego perfekta dzisiaj nie było. Myślałem, że jest żółta śmietana, a jest biała. Żółta, żółta jest pierwsza polewa. Tęcza i tropikale. Wiśnia i cebulki. Maggie? No, oczywiście perfekt. Ok. I ostatnie zamówienie naszego tutaj Robiego. Białą śmietanę zamawia Grimy, Elkę zamawia kapitanka Cory, czekoladową zamawia tutaj nasz Robi oraz em, Queen. E, tak, sto procent. Truskawkową zamawia Kahuna. I mamy pięć śmietan. E, tutaj jakby no, się zgadza. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.